Dzień dobry. W środowym odcinku Na poboczu złe wiadomości. Na sam początek o końcu historii Renault Megane, które przestaje być produkowane po dwudziestu siedmiu latach sprzedaży i czterech generacjach od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, a także o planowanym na koniec tego roku zakończeniu sprzedaży Opla Insignia przez koncern Stellantis. Zaczynamy. Po latach błędnych kroków i niedotrzymanych obietnic Maserati naprawia krzywdy przeszłości i uzupełnia swoją gamę. Owoce ich pracy zobaczyliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku podczas prezentacji niesamowitego M C dwadzieścia, a zaraz po nim również wersji Roadster M C dwadzieścia Cielo. W marcu bieżącego roku firma zaprezentowała swojego crossovera Grecale, który z pewnością zwiększy sprzedaż. Jednak kluczowy moment dla Maserati dopiero nadejdzie, gdyż na horyzoncie pojawia się więcej modeli, w tym nowy Gran Turismo oraz jego w pełni elektryczna wersja Folgore. Model ten oczywiście wyróżniać się będzie sylwetką coupé, a także reflektorami w stylu Grecale. Atrapa chłodnicy będzie zaś częściowo zasłonięta, a felgi otrzymają aerodynamiczną optymalizację. Innymi zaletami będą muskularne tylne nadkola, wyraźny dyfuzor oraz tylne światła inspirowane modelem M C dwadzieścia. Nowy Maserati GranTurismo Folgore otrzyma trójsilnikowy układ napędowy o mocy ponad tysiąc dwieście koni mechanicznych. Dzięki temu auto ma rozpędzać się do setki w mniej niż trzy sekundy i osiągać prędkość przekraczającą trzysta kilometrów na godzinę. Producentów, którzy oprócz swojego świetnie sprzedającego się modelu zamierzają wprowadzić również jego elektryczną wersję, jest więcej, na przykład Porsche i jego Macan. Po szumnych zapowiedziach rychłego zastąpienia spalinowej wersji całkowicie elektryczną, producent odłożył premierę nowego modelu o rok. Powodem rzekomo jest jedynie problem z nowym oprogramowaniem grupy Volkswagen. Jest to zaskakujące, gdyż w sieci kursuje wiele zdjęć szpiegowskich prezentujących zakamuflowane egzemplarze tego modelu, a i również w oficjalnych komunikatach prasowych nie brakowało zapowiedzi. W raporcie opublikowanym w zeszłym tygodniu producent software'u dla grupy Volkswagen Cariad został oskarżony o opóźnienia w rozwoju, które miały poważny wpływ na harmonogramy rozwoju nowych modeli Porsche, Audi i Bentleya. Audi nie skomentowało tego jeszcze w sprawie nowego Q sześć e-tron opartego na platformie podłogowej P P E. Producent z Ingolstadt będzie musiał także opóźnić wprowadzenie na rynek pojazdów opartych na platformie Artemis w połowie dekady, podczas gdy ambicje Bentleya, aby do dwa tysiące trzydziestego roku stać się marką w całości elektryczną, zostały błyskawicznie zniweczone. Szczęście w nieszczęściu, gdyż dzięki firmie Cariad, która nie ma teraz najlepszego czasu, samochody spalinowe dłużej będą pojawić się w cennikach. Samochodem, którego natomiast już nie ujrzymy w salonach sprzedażowych, jest Renault Megane. Francuski producent oficjalnie kończy dwudziestosiedmioletnią historię modelu napędzanego spalinowym silnikiem, ustępując w pełni elektrycznej wersji E-Tech. Ten mały rodzinny model oferowany był w różnych wersjach nadwozia i produkowany od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, kiedy zastąpił Renault dziewiętnaście. Pierwszym zwiastunem był natomiast Renault Megane Concept, zaprezentowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku podczas salonu samochodowego w Paryżu. Posiadał rozsuwane na boki drzwi na podczerwień oraz brakowało mu słupków B.
Fotel kierowcy zapamiętywał pozycję i obracał się o sześćdziesiąt stopni. Pasażer po prawej stronie mógł siedzieć twarzą do osób z tyłu, co zwiększało komfort. Bagażnik posiadał podnoszoną do góry klapę oraz wysuwaną dolną półkę. Pod maską znajdowała się trzylitrowa turbodładowana benzynowa jednostka V sześć o mocy dwustu pięćdziesięciu koni, robiąca setkę w osiem sekund. Tak właśnie zaczęła się ta piękna historia. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku we Frankfurcie pokazano pierwszą generację Megane sprzedawaną do dwa tysiące drugiego roku w Europie. Druga generacja, czyli tak zwane żelazko, produkowana była od dwa tysiące drugiego do dwa tysiące ósmego roku i zjednała sobie tak samo wielu fanów, jak i przeciwników, tych drugich głównie przez awaryjność. Faktem jest jednak, że w salonach pojawiła się również w odmianie R S. Trzecia generacja produkowana była w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące piętnastego. Tu z ciekawszych modeli warto wyróżnić warianty Coupe Cabrio, a także Grand Tour G T dwieście dwadzieścia, Coupe G T dwieście dwadzieścia oraz trójkę R S. W dwa tysiące piętnastym roku firma zaprezentowała nowoczesną czwartą i ostatnią generację spalinowego Megane. Jak donoszą media, linie produkcyjne Megane w Hiszpanii i Turcji przestały już produkować nowe samochody, choć marka nie potwierdziła tego oficjalnie. Z pewnością jednak model ten pozostanie w sprzedaży, dopóki nie wyczerpią się zapasy. Co ciekawe, według niektórych doniesień wariant R S będzie nadal oferowany w limitowanej liczbie egzemplarzy do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Skąd mogą wynikać takie decyzje Renault? No cóż, jeśli przyjrzymy się raportom sprzedaży, to ta w przypadku Megane z roku na rok spadała w porównaniu z rywalami w segmencie C, takimi jak Volkswagen Golf, Ford Focus, Honda Civic, Toyota Corolla, Peugeot trzysta osiem i Opel Astra. Jak wspominałem w poniedziałkowym odcinku, Renault Megane zostanie zastąpione w gamie przez Megane E-Tech, nowego Scenika oraz Captura Coupe. Koncern Stellantis prawdopodobnie zapatrzył się na Renault i również nacisnął w dziale projektowym czerwony grzyb z napisem stop, tylko z mniejszą siłą, gdyż nie nastąpi to tak drastycznie. Otóż do końca roku w produkcji pozostawi Opla Insignię, a później zrobi w gamie miejsce dla bardziej zelektryfikowanych modeli kompaktowych. Wygląda jednak na to, że ta informacja ma pewną głębię. Rzecznik prasowy Opla zdradził, że choć koncern nie zamierza dalej produkować obecnej generacji Insignii, to już trwają prace nad jego w pełni elektrycznym następcą. Oczekuje się zatem, że następca tego modelu zadebiutuje w dwa tysiące dwudziestym czwartym lub dwa tysiące dwudziestym piątym roku i może przyjąć stylistykę nadwozia typu fastback crossover, podobną do Citroena C pięć X oraz Peugeot czterysta osiem. Obecna generacja Insignii, bądź jak to niektórzy mówią Insignii, została wprowadzona w dwa tysiące szesnastym roku i otrzymała lifting w dwa tysiące dziewiętnastym. Była ona dostępna w wariantach nadwozia Grand Sport, Sports Tourer oraz Country Tourer. Model ten został opracowany jeszcze przed fuzją Opla i grupy P S A w dwa tysiące siedemnastym roku, na długo przed utworzeniem Stellantis. Jest to zatem przestarzała konstrukcja, co również skłania do myślenia, że jej koniec musiał nadejść. Zresztą Opel nie jest jedyną marką, która wycofuje się z produkcji swojego modelu średniej wielkości. Tą samą drogą poszedł Ford z Mondeo, a także Volkswagen, który nie zamierza produkować już Passata w wariancie sedan.
O zakończeniu produkcji nie usłyszymy natomiast informacji w kontekście McLarena oraz B M W, które właśnie zamierzają zacząć projektowanie i budowanie samochodów elektrycznych wspólnie. Rozpoczynają projekt, którego celem jest stworzenie elektrycznego supersamochodu i elektrycznego crossovera o wysokich osiągach. Doniesienia o tym mariażu krążyły w branży od lat, a w pewnym momencie pojawiła się nawet informacja, że B M W może zdecydować się na zakup McLarena Automotive. Niestety w przypadku B M W nie oznacza to, że marka ta zamierza do swojej oferty wprowadzić kolejny po i osiem pojazd sportowy, a weźmie właśnie sportowego crossovera. Oba pojazdy będą miały tę samą platformę opierającą się w dużej mierze na włóknie węglowym. Model McLarena mógłby otrzymać do napędu cztery silniki elektryczne i generować w okolicach tysiąca stu koni mechanicznych. B M W natomiast zbudowałoby samochód, który miałby być czymś pomiędzy ósemką Gran Coupe a tradycyjnym S U V-em z pozycją siedzącą jak w Porsche Taycan. Wynik tej współpracy może ujrzeć światło dzienne między dwa tysiące dwudziestym szóstym a dwa tysiące dwudziestym ósmym rokiem. Z kolei efekty prac biura projektowego marki Kia nad odświeżoną wersją subkompaktowego crossovera XCeed można zobaczyć już teraz, gdyż auto ujrzało światło dzienne oficjalnie. Styliści postanowili wyostrzyć kształty samochodu, a także poszerzyć ofertę napędową. Auto zyskało bardziej agresywny wygląd dzięki nowym reflektorom L E D oraz zwężonej osłonie chłodnicy. Z tyłu zamontowano błyszczący dyfuzor oraz nowe klosze lamp. Marka podjęła decyzję o wprowadzeniu wariantu G T Line, wyróżniającego się bardziej sportowym pakietem stylistycznym oraz wyjątkowo innym silnikiem. W tej wersji do oferty dołącza jeden sześć T G D I o mocy dwustu czterech koni. Zresztą oferta silników benzynowych opiera się na wariantach jeden zero T G D I sto dwadzieścia koni, jeden pięć T G D I sto sześćdziesiąt koni oraz właśnie tym dwustuczterokonnym. Jest też konstrukcja wysokoprężna jeden sześć o mocy stu trzydziestu sześciu koni. Każdy silnik benzynowy oraz diesel w układzie Mild Hybrid ze skrzynią manualną posiada elektronicznie sterowane sprzęgło umożliwiające żeglowanie. W gamie pozostaje także P H E V, korzystający z silnika jeden sześć oferującego sto czterdzieści jeden koni. Bateria ma pojemność osiem i dziewięć dziesiątych kilowatogodziny pojemności, a silnik elektryczny generuje czterdzieści cztery kilowatogodziny mocy. Zasięg w trybie elektrycznym wynosi czterdzieści osiem kilometrów. Cenę i specyfikację poznamy bliżej rynkowej premiery w Polsce. Szpiedzy przyłapali podczas jazd testowych nowe Audi S Q pięć w bardzo mocnym kamuflażu zdradzającym kształty samochodu tylko po części. Auto nosi bardziej sportową przednią maskę, która wydaje się być podobna do standardowego wariantu. Posiada także szeroką atrapę chłodnicy z trójwymiarowymi elementami tworzącymi strukturę przypominającą siatkę, gdzie indziej znajdują się pionowe wloty powietrza i smuklejsze reflektory o zaokrąglonych kształtach. Auto cechuje się opływową karoserią i bardziej kanciastą linią boczną. Tył wydaje się ewolucyjny, a pod zderzakiem znalazły się cztery rury wydechowe. Układ napędowy w przypadku nowej S Q pięć będzie dzielony z nadchodzącym Audi S cztery. Będzie to zatem jednostka trzylitrowa V sześć z turbodładowaniem o mocy przekraczającej trzysta sześćdziesiąt koni z układem Mild Hybrid. Okej, to już byłoby na tyle. Co sądzicie o zakończeniu produkcji Renault Megane i zastąpieniu go crossoverem? Napiszcie w komentarzach i koniecznie zajrzyjcie na nasz Instagram, na którym pojawiają się zdjęcia i filmy aktualnie testowanych modeli. Do zobaczenia w piątek.